Cześć ludzie, witam was serdecznie, jestem Ryuk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Battlefield cztery. Jest to, e, z tego co wiem, ostatnia misja w kampanii. No i spójrzmy, co nas czeka. My lecimy teraz samolotem na nasz statek, na naszą Walkirię.
Radar, sonar i wszystkie dostępne skanery. Muszę dokładnie wiedzieć, w jaki burdel się pakujemy.
Tak. No i musimy uratować Walkirię.
To najgorsze trzy godziny w moim życiu. Nie tak wyobrażałem sobie powrót do domu.
Jest Walkiria.
Ta. Płynie prosto w pieprzoną pułapkę. Podczepić! Podczepić!
Dasz sobie radę?
Surowy królik i wojskowe racje. To jest wyzwanie. O! Pierdolek!
Linki bezpieczeństwa sprawdź!
Jak będziesz żygać, celuj w przeciwników na ziemi.
Sprawdzić sprzęt!
Dobra, no to widzimy się na dole. Będzie dobrze, musi być kurwa dobrze.
No, a raczej, że musi.
Ładunek!
<clears throat>
Gotowi! Dawać! Już! Już! Już!
Ale kanał!
A, muszę biec, tak? Ło, ło. O.
Forteca, tu Grabarz trzy. Odbiór. Powtarzam, forteca, tu Grabarz trzy. Jak mnie zrozumiałeś?
Celują w Walkirię.
Do wszystkich, tu forteca. Czy ktoś mnie słyszy? Nieprzyjaciel wchodzi na nasz pokład. Powtarzam, żołnierze wroga na pokładzie.
Długo nie wytrzymają.
Próbujmy wylądować na pokładzie.
Ach, w porządku, Red?
No w porządku, w porządku. Dobra. Co my tu mamy? Nie chcę tego skara, kurde. To jest całkiem spoko, ale nie chcę. Coś takiego, nie wiem, coś takiego. Tu snajperka mi...
Ale tu tego robactwa! Czyścimy ich i na...
Snajpera mi tu nie będzie zbytnio potrzebna. O, a tu sobie weźmiemy jeszcze to. I pięknie. Tyle broni.
Tak jest. Nie ma czasu!
Cały czas naprzód, Red! Kryj się, jeśli możesz!
Kurwa, już granat, no chyba was pogięło.
Idziemy tempo!
Zdechnął.
Kryć się! Snajper! Nakładka! Startujemy.
Dostał czapetynę.
Widzę helikopter. Uwaga, mamy kolejną falę. Strzelam.
Co to było? Nie wierzę, po prostu spadł na mnie helikopter i ktoś mnie po prostu dobił. No, nie wierzę w to. Dobra.
Trafienie potwierdzone.
Dostał. Dostał w czapę.
Snajper! Nakładka! Ostrożnie strzelam! Dobrze, nie odpuszczamy!
Skrypty, skrypty i proszę ja was skrypty. Ale tak chamskie skrypty.
Chyba uważa!
Uwaga!
Hej, kurde! Mam nadzieję, że Garrisona tam nie było.
Zajebiście, nie odpuszczamy!
Okej, strzelam!
Dobra, tu nic nie ma.
Zaraz rozwalę.
Patrzcie na chwilę. Okej, wracamy. Oż ty w mordę, w ogóle cię nie zauważyłem. Ajajajajajajaj. No ładujże tą broń, Boże! Jeb mi tu!
Forteca! Mamy żołnierzy wroga na pokładzie. Prosimy o pomoc.
Au, ja pierdolę! Kapitan Garrison?
Grabarze! Zbliża się nieprzyjaciel! Musimy się zwijać! Róbcie co możecie!
Nadal się trzyma.
Co, ja nie mogę tędy przejść? To już chyba mam. O, pięknie, jeszcze bym się zabił sam.
Znowu?
Gin, gnoju! Sierżancie, jazda, ruchy!
Nie! Kurde! Zjebałem to. Nastaw czapę. Muszę amunicję chyba uzupełnić, wiecie? A zamiast tego wezmę sobie chyba... Dobra.
Uwaga, śmigło wroga.
A i unik zrobił.
Strzelam! Celny ogień, sierżancie! Zdychaj!
Dostał gnój.
Tak jest! Strzelam! Potwierdzone. Najpewniej przy broni!
I koniec, proszę państwa, jest bliski, skoro już mamy złoto a w tej kampanii.
Pokład czysty! Garrison jest gdzieś w środku.
Szybciej! Muszę ocalić Vincze.
Dokąd idziemy?
Na dół, jeden poziom niżej.
Czyli tu. Czyli wychodzi na to, że tu. Tak? No, widoczki niezłe.
Ostrożnie.
No, teraz ja otwieram drzwi. Uuu. I...
Anna, lewa. Ja biorę korytarz.
Hej, nie ma przejścia. Z powrotem korytarzem. Czysto. Nikogo żywego.
Tędy.
Cóż to, skurwielu! Jezu, hej. Znów mało cię w nogę strzeliłem.
Ojej, pak!
Dotarłeś. Grabarze wciąż górą.
Oż ty w dupę. Myśleliśmy, że nie żyjesz.
Właśnie. A potem jak mnie zostawiliście...
Gdzie Jinche? Co z nim?
Fajnie, że jesteś. Fajnie. A Jinche ma się dobrze. Zaprowadzę was.
Sierżancie Pakowski, uchodźcy, co z nimi?
Żołnierze, zostańcie z nimi. My pójdziemy do izby chorych.
Pan przodem, sierżancie.
No, dajesz, dajesz. Kończmy to.
Uważać na flanki!
Ej, pan! Co się stało w Singapurze? Myśleliśmy, że zginąłeś.
Chcieli mnie wyruchać, ale nie ma chuja.
No i coś ci się język zaostrzył.
Tak bywa, jak człowiek się tysiąc metrów czołga przez ściek z dziurą w brzuchu.
To teraz już wiesz, jak blisko jest stąd do piekła.
Rek, ty i ja. Atak synchroniczny. Otwórz drzwi.
Te drzwi? A, te drzwi.
Już, już, już!
No, słuchajcie, to chyba było dobre. To mi się <laughs> podobało całkiem. <laughs> Takie wejście i, i taki mały rozpierdol zrobienie.
Uwaga! Załatwiłeś go!
Został.
Wszyscy zlikwidowani!
Co oni tu za broń mają, co?
Jesteśmy w drodze. Są ze mną grabarze.
Strzelba.
Pośpieszcie się!
Dobrze. Już się spieszymy.
Lepiej późno niż wcale, żołnierzu. Musimy go stąd zabrać.
Spokojnie, bardzo długo był pan nieprzytomny. Nie powinien pan nawet mówić.
Siema, Garrison.
Mój głos to moja broń. Jeśli zamilknę, stanę się niczym.
我让你失望了，对不起。
不慌，你永远是我的后盾。
Przyszli po mnie od Changa.
Masz, weź to. Musimy cię stąd wyciągnąć.
Nie potrzebuję żadnej broni, kapitanie. Moi bracia mnie nie zabiją.
Może nie wyraziłem się jasno. Twoi bracia myślą, że nie żyjesz. Jesteś celem, tak jak my. Obiektem przeznaczonym do likwidacji.
Więc muszą mnie zobaczyć. Przekonać się, że wciąż żyję. Wtedy zapomną o misji i złożą broń.
Czyli mamy ich wpuścić na ryzyk fizyk?
Tak!
To był żart. Irish, Recker, pilnujcie drzwi.
I mówię serio, jeśli zaczniemy walczyć, zginiemy. Sam otworzę te drzwi.
Nie mogę ci na to pozwolić. Posłuchaj mnie.
O co chodzi?
Oni od razu cię zabiją. Tylko te drzwi trzymają cię przy życiu.
Przy takich obrażeniach nie powinien nawet wstawać. Przeżył bardzo poważną traumę.
W tym miejscu jestem niewidzialny.
Oj.
Tu już jestem martwy. Wy też! Jeśli się nie ujawnię, jeśli nie będę mógł mówić do braci bez strachu, to już przegrałem. Muszę wiedzieć, na czym stoję. Otwórz drzwi, sierżancie.
Ja?
喂，兄弟，你别骗人。如果你愿意听，我会告诉你的事情。
Nie rób tego, ani mi się waż.
金姐活了，我愿意死。金姐活了，把枪放下。
Już, już dobrze.
金姐活了，我们要告诉其他人，金姐活了。哎，这是野火，对，金姐活了，在这地砖上面，是是真的，金姐活了，金姐活了。
A jednak się udało.
No ale co teraz? Wokół nadal pełno chińskich żołnierzy.
Poznali go. Wieść się rozniesie.
A to co?
Jezu, co to było?
No.
是张的命令。我们在北面有个船，在桥旁边。
To Chang. Ma okręt gdzieś na północ od nas.
To sukinsyn pogrzebie prawdę i nas wszystkich razem z nią.
Odpowiemy?
Nie mamy nic, nic już nie zostało.
Nawet C cztery?
C cztery? C cztery akurat mamy dużo, ale co niby mamy z nim zrobić?
Dajcie mi łódź i jak najwięcej C cztery, ja to zrobię.
Chyba nie mówisz poważnie, Irish.
Nie. Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, Buck, pokaż im.
Recker, Irish, chodźcie. Hano, na pewno chcesz dołączyć?
金杰，你身体健康。
Z Bogiem.
No to nara, nie?
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C cztery. Pioruny. Bez gadania, zaraz tam będziemy. To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Siema. To ta nasza łódź?
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
O Boże.
Jesteś w porządku, Hanna.
Ja prowadzę? Juhu, prowadzę!
No, to dla pana sierżancie.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz.
Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy.
Ura!
<laughs> Ura! Jeb!
Ja pierdolę! Gazu, gazu, rekę! To prosta droga do piachu! Ryzykujemy!
Dobra, płyniemy. Nie bardzo wiem gdzie, to znaczy podążam za... Wiecie, za e, strzałką na tym.
Jest moc.
Już blisko!
Na radarze.
Forteca, Grabarz trzy. Zbliżamy się do celu. Odbiór.
Tu forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak
Zastanawiam się, czy jest szansa, że tu zginiemy.
Wziąłem forteca. Odbiór.
Dobra, zaczynamy!
W sensie...
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
Na całość!
No i poszliśmy w chuj, a nie na całość.
W porządku?
Kurde, ten okręt taki super nowoczesny. Ostatnio...
Tu nas nie widzą. Szykować się.
Ostatnio o czymś takim czytałem.
Trzyma.
Irish. Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta, jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł z serca.
I co, już?
Forteca, tu Grabarz trzy. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Mój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka!
O, jaki wybór!
No dawaj, Recker!
My się tutaj kłócimy, a na okręcie umierają ludzie. Daj mi ładunek, Recker!
Kogo wybrać? Kogo wybrać?
To mój pieprzony okręt, Hanna!
Kogo wybrać? Kogo wybrać?
Szybko, stary, czas leci!
Zdecyduj się, Recker!
Ech. Wybierzemy Irisha.
Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Irish! Cholera!
Gotowe już można! Naciskaj, Recker, wysadzaj!
To go zabije!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten statek!
No i co?
Już!
Cholera, Irish! Uciekaj! Zlituj się, człowieku!
O co Walkirie?
No naciskam!
Naciśnij jebany przycisk!
Albo ona...
I co? Zginął?
Zrobiliśmy, co było w naszej mocy. Irish nie zginął na marne.
Forteca tu Ogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy. Macie tam wszystkich? Brakuje nam jednej osoby, ser. Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.
No cóż. Niestety trzeba było poświęcić Irisha. Właściwie nie wiem, jaki wpływ e, miałby to, gdybym go nie poświęcił. Uff, co by się stało, gdybym to...
Kiedyś lubiłam wyprawę w góry. Ten spokój, prostota.
Miałem kiedyś wujka, wujka Jaya. Nauczył mnie wszystkiego o przetrwaniu w dziczy.
Myślałam, że jesteś miastowy.
Bo jestem, ale mój wujek nie był.
Pochodził z Karoliny.
Dobra, em, ciekawe co by było, gdybym to jednak...
Opuścił nas dawno temu.
Em, gdybym to jednak
A gdzie jest teraz?
Nie ma go już wśród nas.
wybrał Hanę.
Bardzo mi przykro.
Bardzo jestem ciekawy z tego powodu.
Ta, wiadomo. Nic na to kurwa nie poradzisz.
Dobra, słuchajcie, no to jest ostatni odcinek tej serii.
Trzeba iść naprzód, co nie? Dobrze wykorzystać swój czas.
Em, seria taka dosyć krótka wyszła. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobały.
Tracimy tylu bliskich.
I cóż, mm,
Zbyt wielu i za wcześnie.
Czasem myślę, że lepiej tego wszystkiego unikać.
kończę powolutku wszystkie serie. Została mi jeszcze tylko z Batmana seria, która jest dosyć
Byłoby łatwiej.
Nie no, nie zgodzę się.
długa.
Pamiętaj albo zapomnij, ale niczego nie żałuj.
Ale jeszcze trochę odcinków i też ją zakończymy. Cóż, to był...
No, dalej. Powiedz to. Niczego nie żałuję.
Niczego nie żałuję.
Dokładnie, kurwa. Właśnie tak. Niczego, kurwa, nie żałuję.
No właśnie.
Niczego kurwa nie żałuję.
No właśnie.
Brawo.
Słuchajcie, to był Battlefield cztery, kampania dla gracza pojedynczego. I co? Koniec serii, koniec, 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 koniec. Seria, mam nadzieję, wam się podobała. Eee, I co? Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć.